Odmówimy teraz akt oddania kapłanów Matce Bożej. Maryjo, Matko Jezusa Chrystusa i Matko kapłanów, przyjmij ten tytuł, którym Cię obdarzamy, by oddać cześć Twemu macierzyństwu i wraz z Tobą kontemplować kapłaństwo Twego Syna i Twoich synów. Święta Boża Rodzicielko, Matko Chrystusa, kapłanowi Mesjaszowi dałaś ludzkie ciało, by zostało namaszczone Duchem Świętym dla zbawienia ubogich i skruszonych w sercu. Zachowaj kapłanów w Twoim sercu i w Kościele, Matko Zbawiciela. Matko wiary, Ty przyniosłaś do świątyni Syna Człowieczego wypełnienie obietnic danych Ojcom. Oddawaj Ojcu dla Jego chwały kapłanów Twego Syna, Arko Przymierza. Matko Kościoła, razem z uczniami w wieczerniku modliłaś się do Ducha Świętego za nowy lud i jego pasterzy. Uproś dla stanu kapłańskiego pełnię darów, Królowa Apostołów. Matko Jezusa Chrystusa, byłaś z Nim u początków Jego życia i Jego misji. Szukałaś Go wśród tłumów, gdy nauczał. Stałaś przy Nim, gdy został wywyższony ponad ziemię, wyniszczony przez jedyną i wieczną ofiarę, a towarzyszył Ci Jan jako Twój syn. Przygarniaj powołanych, osłaniaj od początku ich wzrastanie, wspomagaj w życiu i w posłudze Twoich synów. Matko kapłanów. Amen.